Would you be willing to tell us a little how you first met Vassula and
Proszę nam powiedzieć, jak ksiądz po raz pierwszy spotkał Wasulę i jak to się stało, że ona udała się na Wyspy Salomona.
did it happen that she actually went to the Solomon Islands? Thank you.
She had a message from Jesus asking her to come to the Solomon Islands.
Otrzymała polecenie od Jezusa, aby udała się na Wyspy Salomona, więc zapytała australijskich organizatorów Prawdziwego Życia w Bogu, gdzie są Wyspy Salomona.
And she asked the Australian organizers who Living God Australia, where is Solomon Islands? Oh, I see. The same question that everyone here, when they see me with my name in Solomon Islands, they say, where is Solomon Islands?
To jest to samo pytanie, które wszyscy mi zadają. Gdzie są Wyspy Salomona? Mogę tylko powiedzieć, że to 3 godziny lotu z Australii.
All I can say is that it's a 3 hours flight from Australia. For me as a priest, this year would be 25 years now in the ministry, in the sacred ministry.
Jestem kapłanem w świętej posłudze już 25 lat, ale jak często mówię biskupom, kapłanom, a nawet moim parafianom, gdybym umarł w ciągu pierwszych 20 lat, skończyłbym w piekle.
But as I often tell the bishops, the priests, and even my congregation, if I had died in my first 20 years, I would be sitting in hell.
A oni pytają, dlaczego?
Oh, gosh. And they said, why?
Mówiłem ludziom o Bogu, o którym czytałem i studiowałem, o którym słyszałem.
I tell people about a God that I've read about, I've studied about, I've never met before.
Nigdy nie spotkałem tego Boga osobiście, dopóki nie przeczytałem orędzi Prawdziwego Życia w Bogu.
Not until I read the Living God messages.
So they were like the rebirth of your faith.
Czy można by powiedzieć, że to było odrodzenie księdza wiary?
Well, you can say it like that, yes, yes.
Można tak powiedzieć.
It is more like something touching me.
To było coś, co mnie bardzo dotknęło. To był chrzest Duchem Świętym. Tak mógłbym to opisać.
It's like the baptism of the Holy Spirit, if I put it that way.
Święty Jan powiedział, chrzczę wodą, ale ktoś idący za mną ochrzci was Duchem Świętym i ogniem.
John said, I baptize with water, but someone coming after me will baptize you with the Holy Spirit and fire.
I to, co widzę jako chrzest Duchem Świętym, właśnie ten ogień płonie we mnie, po prostu nie chcę trzymać tych orędzi dla siebie.
And that I see as the baptism of the Holy Spirit.
Codziennie wychodzę z nimi, dzieląc się tym Jezusem, którego osobiście spotkałem.
And it is this fire that keeps burning within me. I just don't want to sit around with these messages. I keep going every day of my life, sharing that I have encountered.
Ponieważ Anglikanie, a ja również uważam katolików za kościoły sakramentalne, zawsze uważamy, że modlitwa, wszystko to należy do kapłana i katechety.
Because as Anglicans, and I believe Catholics too, as sacramental churches, we always think that prayer and all this belongs to the priests and the catechists.
Kiedy więc dzielę się z ludźmi przesłaniem prawdziwego życia w Bogu, oni czują, że są sami już częścią misji, którą Chrystus zlecił swojemu Kościołowi i w której mogą uczestniczyć, a przynajmniej wiedzą, że mają do odegrania pewną rolę.
When you share the Reviving God messages to them, they feel that they are part of this mission that Christ the church and they can participate.
W przeszłości uważali, że to było zadanie kapłana, a tylko katecheta może mówić o nawróceniu i głoszeniu Ewangelii.
And at least they know that they have a role to play. In the past, they think that, no, it's the work of the priest and the catechist to do the conversion and the preaching.
To nie my to robimy, my jesteśmy prostymi ludźmi. Czy ksiądz może powiedzieć, że orędzia dotykają ich w podobny sposób, jak to stało się z księdzem, że się budzą?
So can you say that the messages touches them in similar way to you, that they sort of wake up?
I really can't tell how it touches them compared to me, but the fact that they have asked for more pictures and they have given testimonies, more than 200 testimonies so far.
Naprawdę nie umiem powiedzieć, jak ich to dotyka w porównaniu do mnie, ale fakt, że poprosili o więcej obrazów i mam nawet świadectwa, jak dotąd ponad 200 świadectw, oni zdają sobie sprawę, że orędzia zmieniają ich rodziny.
Oh. That they have realized the change in their family. By putting up these pictures, these A4 size pictures that I give to each family, they put in the house wallet size pictures like this, they put in their wallets, their purses, and their school bag.
Umieszczają te zdjęcia w domach, które daję każdej rodzinie w formacie A4, a zdjęcia w rozmiarze portfela Takie jak te wkładają do portfela, torebek i do torby szkolnej. Zwłaszcza matki za każdym razem mówią, że teraz w ich domu zmienia się język.
And the mothers especially, every time they say, now in our house, the language is changed.
Mówią mi, że jeśli ktoś popełnia błąd i powie coś, co jest sprzeczne ze świętością Boga, a wiedzą, że Jezus jest z nimi, dziecko lub ktoś powie: o nie mów tak, to Jezus jest z nami.
You can always hear Jesus speaking. If someone makes a mistake and says something that is contrary to the holiness of God, a child or someone will remember, oh, come on, here's Jesus hanging on the wall.
Obraz wciąż im przypomina o obecności Jezusa, zwracają uwagę, przypominają sobie, co jest dobre.
This picture keeps reminding them, putting them back on track. And of the women, and they say, Father, this picture is unlike any other picture.
Wiele kobiet mówi: ojcze, ten obraz jest inny niż wszystkie inne.
Well, you know that picture was painted by Vassula, yes?
Ksiądz wie, że obraz został namalowany przez Vasulę?
Yes, I know it was painted by Vassula, but later on, I realized that
Tak, wiem, że został namalowany przez Vasulę, ale później zrozumiałem, kiedy zobaczyłem całun turyński i welon Weroniki i umieściłem je obok obrazu namalowanego przez Vasulę, to tak, jakby Vassula dała ciało całunowi turyńskiemu.
when I saw the Shroud of Turin and the Velonica Veil, and I put them both alongside the picture that Vassula painted, it is as if Vassula has given flesh to the Shroud of Turin.
Ja, który wierzę w prawdziwość orędzi i że Bóg użył ręki Vassuli do wypisania swego słowa i wyroczni, czyż Bóg nie może również użyć jej ręki do namalowania twarzy Jezusa takim, jakim On naprawdę jest?
But for me, as someone, I believe in the messages that God has used Vassula's hand to write out divine sayings and oracles from God. Can God not use her hand as well to paint the face of Jesus as it truly is, the way he was when he was on earth?
Taki, jaki był, kiedy był na ziemi? Z duchowego punktu widzenia, co ksiądz chciałby powiedzieć swoim kolegom kapłanom?
But from the spiritual point of view, what do you say to your fellow priests?
All I can say to them is I am a living testimony of the change that the messages has done in my life, because they all know me.
Wszystko, co mogę im powiedzieć, to to, że jestem żywym świadectwem zmiany, jakiej dokonały orędzia w moim życiu, ponieważ wszyscy mnie znają. Byłem takim grzesznym człowiekiem, jak powiedziałem.
I was such a naughty boy. As I've said, if I had died in my first 20 years, I would be burning in hell.
Gdybym umarł w ciągu pierwszych 20 lat, płonąłbym w piekle. O nie,
Oh, no. You mean as a
And so,
ksiądz mówi to jako duchowny.
priest? You're saying it as a priest?
yeah, because I've known this God from the books that I read.
Tak, ponieważ znałem tego Boga z książek, które czytałem. Nie spotkałem go osobiście.
I haven't encountered him.
On uczy mnie patrzeć na Ewangelię w nowym świetle.
Yes. I haven't encountered him, and then it teaches me to see the Gospels in a new light.
To tak jak w zmartwychwstaniu. Grób był pusty, grób był pusty.
It's like the Easter message, the tomb was empty. The tomb was empty.
Ale dokąd poszedł?
But where did he go?